Witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Drapieżnych Łowów. Dzisiaj będziemy kontynuować serię Adept Castingu i Spinningu. Jest to już odcinek drugi. Dzisiaj będę robił dla was obiecaną dozbrojkę z kółeczek łącznikowych i krętlików. Jest to bardzo, bardzo proste, a no po prostu skuteczne i wręcz niezniszczalne, ponieważ tu nie ma żadnej tulejki, żeby coś się odpięło, żeby po prostu coś się poluźniło, przedarło, nic. No po prostu jest to niezniszczalne. Jak tego nie urwiecie, to myślę, że szanse do żeby to się popsuło, są praktycznie zerowe. Chyba że wam zardzewieje i pęknie, ale to jeżeli używacie dobrej, dobrej jakości materiałów, to myślę, że to jest no bardzo, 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 bardzo małe szanse są na to, więc już bez zbędnego przedłużania zapraszam was wszystkich do oglądania, subskrybowania, lajkowania, no i oczekiwania na kolejne odcinki, a ja się już przenoszę do mojego mini studia, gdzie wam pokażę, jak to zrobić. A więc witam was już serdecznie z mojego ma- małego studia. Tak, tak, tak się prezentuje efekt, efekt końcowy. Zobaczcie. No idealnie, taka guma powinna świetnie pracować bez żadnego dociążenia. Nawet herring szesnastocentymetrowy, który głównie na główce fajnie pracuje już od siedmiogramowej, ale na dyszce jest o wiele lepiej. To, to dzięki takiemu zbrojeniu. Nie wiem, jak to jest, ale po prostu to działa świetnie i, i świetnie ta guma pracuje. Możemy w nią wtedy bardzo wolno poprowadzić. Idealna na płytkie wody, a jeżeli chcemy po prostu trochę głębiej, to po prostu dajemy tutaj oliwkę bądź jakąś czeburaszkę i <laughs> jest po prostu świetnie. Więc to są dwa efekty końcowe. A my się zabieramy teraz do roboty. Co będzie potrzebne? Otóż krętliki. Otóż kółeczka łącznikowe. Ja używam Kamatsu, ponieważ no, nie rdzewieją i się sprawdzają. Wysypuję sobie tutaj, zrobię mały bałagan. I oczywiście do tego krętliki. Ja używam Savage Geara i po prostu je lubię. Serio, to nie jest żadna reklama, nic. Po prostu mi odpowiadają i są fajne. Mam też po prostu, mam też krętliczki Kamatsu, więc szczerze dla mnie żadna różnica, jeżeli chodzi o czy używam takich, czy takich, ale preferuję te. No i przydałyby się jakieś kotwiczki. Zrobimy to może na jednej większej kotwicy i uzbroimy sobie tego Shadtiza szesnaście centymetrów w jedną dużą kotwiczkę, ponieważ jadę na łowisko yy, szczupakowo, gdzie będzie gdzie właśnie są jest zezwolona jedna kotwica w woblerze, jak i w gumie, więc bez zbędnego gadania przenosimy się do działania.
Więc tak, rozpoczynamy sobie od wbicia wkręta w gumę. Jeżeli byście pytali, jakie to są wkręty, są to wkręty firmy Conger, też mają bardzo fajne szpilki do zbrojenia, które się mega, mega przydają. Więc tak, wbijamy sobie. Też od razu wam, wam pokażę, jak to ja robię. Zrobię tak, że wciskam mocno, że wkładam o tę, tą pierwszą część, mocno ją wkładam i mocno naciskam na, gum, na gumę. Staram się to robić jak, najpr-, jak, jak tak po prostu najgłębiej, żeby w żadnym tutaj miejscu po prostu wkręt nie wyszedł. Jeżeli czuję, że wychodzi, to jeszcze mocniej dociskam, albo go cofam, zmieniam trochę, trochę kąt, żeby centralnie poś-, był w środku naszej przynęty. Pamiętajcie, że ostatnie wkręcenia są dosyć ciężkie. W ten sposób mamy wkręconą gumę. Odkładamy ją sobie. I teraz, to jest, teraz to jest bardzo proste. Wpierw kółeczko łącznikowe, krętliczek, krętliczek, kółeczko, krętliczek, kółeczko. I powiedzmy, że chcemy kotwicę mieć na tej, na tej wysokości, więc tak to zostawiamy i zaczynamy od samego początku. Rozginamy sobie kółeczko łącznikowe szczypczykami. To odłożę resztę. Bierzemy nasz, nasze, nasz krętliczek, wkładamy go i po prostu przytrzymując, przyciskamy go w kółeczko i mamy coś takiego. Ok, przykładamy sobie jeszcze raz, żeby widzieć, jak to zrobić. Przepraszam, że się na razie nie fokusuję, ale mam nadzieję, że mniej więcej widać, jak to wygląda. Lecimy z kolejnym kółeczkiem. Ok, mamy. Zaciskamy sobie, znaczy zaciskamy, przekręcamy. Matko, to mi się obija, przepraszam Was za to, ale to takie antyzgubieniowe. Ok, teraz lecimy z kolejnym krętlikiem. No i teraz, jak to już zrobimy, docieramy do momentu, gdy mamy kotwiczkę. Wpierw biorę sobie po prostu krętlik i zaczynam chyba od najtrudniejszej rzeczy. Krętlik, kółeczko łącznikowe. Co ja mam z tymi krętlikami? Nie mam pojęcia. Znaczy, zaczynam sobie od najtrudniejszej rzeczy.
jaką jest założenie kotwiczki. Uwierzcie mi, że to nie jest wcale takie proste. Trzeba czasami się mocno nagimnastykować, żeby włożyć... <laughs> Boże, jakieś koty za oknem. <laughs> Wracałem po krótkiej przerwie. Garfield się uspokoił. Zamknąłem okno i tutaj przyspieszę wam troszeczkę, bo widzicie, że to nie jest zbytnio proste i troszeczkę to zajmuje. O, jak widzicie, udało się. Nie było aż tak trudno, jak myślałem. Teraz po prostu przekręcacie w odpowiednią stronę. O, i mamy kotwiczkę na kółeczku łącznikowym. No i teraz już praktycznie jest koniec. Bierzecie sobie tak, o, cyk, otwieracie. I praktycznie zakończyliście waszą dozbrojkę do gum. I efekt końcowy prezentuje się tak. Pokażę Wam też teraz też bardzo fajną rzecz, jak możecie dozbrajać sobie gumy tego typu. Powiedzmy, że te dwunastki, piętnastki, no bo tych mniejszych, powiedzmy sobie szczerze, nie uzbrajamy, bądź nawet możemy dozbroić szesnastocentymetrowe gumy, które mamy już na główce jigowej. Tylko pamiętajcie, aby kółeczko wtedy ostatnie było większe, ponieważ jak widzicie, nie chce się zmieścić na, na jiga, ponieważ tu jest większe kółeczko niż jakie to jest, niż jakie jest w mniejszej gumie. Zobaczcie, bo chodzi o to, żeby po prostu nałożyć i wbić w przynętę. Wtedy zapina się normalnie agrafko i wszystko pięknie działa. Ale my tutaj nie robimy takich rzeczy, nie dozbrajamy takich małych gumek, tylko chcemy naprawdę te, te większe. Teraz bardzo proste. Nawijacie sobie na wkręta, jeszcze kółeczko łącznikowe, przekręcacie, pyk, macie na miejscu i wbijacie sobie wasz hak. I guma jest świetnie uzbrojona. Szczerze, na szesnastocentymetrowe przynęty można użyć te dwie kotwice mniejsze i zrobić to w te, te, ten sposób. Po prostu robicie to tak samo, że lecicie sobie kółecz, kółeczko, yy, krętlik, kółeczko, krętlik, kółeczko z kotwiczką, krętlik, kółeczko, kółeczko, krętlik, kotwiczka. Może trochę pomieszałem, ale mam nadzieję, że, że widzicie, jak to wygląda. I tutaj jest po prostu pin, żeby mi stabilizował ten cały mój, mój system.
Też możecie sobie nawet do tego dodać yy, pina, jeżeli chcecie, żeby kotwiczka sobie wisiała luźno. Ja to robię w ten sposób. Przez kółeczko przekładam pinek. Po prostu wyciągamy kotwicę, wbijamy pin. Cyk. I wtedy kotwiczka nam po prostu wisi. Chociaż po prostu poleciłbym Wam wbić w gumę. No i tak to się właśnie prezentuje. Zapraszam Was już wszystkich bardzo serdecznie do subskrybowania, komentowania, lajkowania, udostępniania tak samo znajomym, ponieważ to jest bardzo fajny sposób, nie trzeba kupywać do zbrojek, możecie zrobić je sami, potrzebujecie do tego szczypiec z takim oto dziobkiem, masę krętlików, wiadomo, kotwiczki i kółeczka łącznikowe, no i wkręty, no, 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 no i jeszcze piny. Uwierzcie mi, jeżeli zainwestujecie tak raz, to będziecie tak robić ciągle i zauważycie, że po prostu to się zwraca w rybach, w, działa, w działalności tego i, i po prostu w działaniu tego, skuteczności, że to się nie niszczy, nic nie trzeba robić, nic się nie wygina, a wymiana kotwic jest, baj, jest po prostu fantastyczna, bardzo szybka i tyle. Więc już bez zbędnego gadania, dziękuję Wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Już wspomniałem, do czego zapraszam i widzimy się w kolejnym odcinku Adepta Castingu i Spinningu. Cześć! A jeszcze na sam koniec yy, dajcie znać, czy chcecie, czy chcecie zobaczyć, jak się robi tego typu zbrojenie, ponieważ ono jest troszeczkę inne. Jest z pojedynczym hakiem na, na, na dozbrojce i dawajcie znać, czy chcecie zobaczyć, jak to po prostu robię, ponieważ yy, te zbrojenie się robi trochę inaczej, no bo przez ten jeden hak yy, no jest ciężej. Dajcie znać.